Pierwszy raz, proszę pani. I teraz, proszę pani, dzwonię, żeby panią przeprosić.
Może do męża proszę zadzwonić.
Ale z mężem ja się boję, proszę pani, że mi wpierniczy, bo ja potrzebuję zaświadczenia do proboszcza.
Jakiego zaświadczenia?
Że mi pani wszystko wybaczyła, proszę pani, bo on mi ślubu nie da. Bo ja durny się wyspowiadałem, proszę pani, w tą sobotę i mu powiedziałem wszystko. A on mi kazał, proszę pani, panią odszukać, przeprosić, proszę pani, ucałować w dłoń i zaświadczenie, że mi pani wybaczyła.
No dobrze, no a to co, to trzeba oddać te rzeczy, co pan ukradł.
Ja nie wiem, proszę pani, bo te rzeczy może mieć kolega, ja sobie tylko, proszę pani, wiertarkę wziąłem.
To proszę tę wiertarkę oddać.
Ja mogę oddać nami pani wtedy zaświadczenie, że mi pani przebaczyła.
Ale jakie mam zaświadczenie dać? Nie rozumiem.
No, na piśmie, proszę pani, napisze pani, że pani przebacza pani włamanie ostatnio zeszłotygodniowe Pawełkowi i nie mam żadnych pretensji do niego. Ja muszę z tym do księdza iść.
Jak pan się nazywa? Pawełek?
Pawełek Orzeszek.
Jeżeli pan odda te rzeczy, to może napiszę.
No dobrze, ale ja muszę mieć pewność, że pani mi da, bo mi ksiądz nie da, proszę pani, ślubu przez to.
No jeżeli powiedziałam, pan odda, no to napiszemy.
No to ja oddam, a pani napisze.
Słucham? A no napiszę, no.
Dobrze, dobrze, proszę pani, to jeszcze z jakąś flaszką przyjdę.
Dobrze, to proszę oddać.
W ramach przeprosin, dobrze?
Dobrze.
Dobrze. No to dziękuję bardzo, proszę pani, a później niech się pani posłucha w Radiu Z, ponieważ to wszystko były żarty na zlecenie Andrzeja.
Wiem, wiem. Witam, witam.
Witam po tej stronie Kamil Nosel, Radio Z.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, dziękuję.
Nosel kręci w Radiu Z.